Dzisiaj próbujemy grę, która się nazywa World Box. I teraz widzę sobie jakiś ogień. Let's do this. Dead. Wszystko teraz będzie dead. Okej. Zaczynamy naszą wyspę. I jakby co, jak słyszycie jeszcze raz mój głos, to dobrze. Na początku chyba musimy położyć ziemię, nie? Wzgórza, niskie wzgórza. Nie, na razie zaczniemy od ziemi. Yeah, boy. No. Zrobimy sobie jeszcze drugą. Dobra. Teraz las. Możemy dać las. To możemy dać las gdzieś tu u nich. Nie wiem, czy dobrze robię. O! A u nich damy gdzieś na środku. Okej. Teraz damy góry. Joink. Joink. Okej. Teraz dodajemy cywilizację. Uuu, to jest ciekawe. Zaczniemy od XD. O, zaczniemy ogień. To poczekamy. O Jezus, co to? Mocne destrukcji, aha. Natura i katastrofy. Zdurys. Damy jeszcze u nich kamienie. I złota tam. W lesie. Deszcz. I to jest piękne. Nudzi mi się. Robimy nową wyspę. Ale zanim robimy nową... Święta! Są wcześnie! Jak wy to oglądacie podczas święta, to wesołych świąt. Informacje o wioskach... Nie wiem, o co chodzi. Ogień jest! Jej! Jedynie chcę wypróbować tylko to. No nie, to są informacje, nie? Ludzie. Robią sobie miasta, jest. A góry będą gdzieś tu. I jeszcze damy 3 lwy. To wszystko. Nie wchodźcie do wody, ludzie. Okej. Teraz bandyci wreszcie. Wyskakujcie i... Ale uszy mnie bolą. Info okaże mi się... A, to jest to info. Co to jest? Wielkość świata. Być to z robakami.
Czekaj. Czy one zjadają... One zjadają wodę? Czy uciekają? Dobra, kończymy to z fajerwerkami i świętymi Mikołajami. Abominacja! Jeśli chcecie pobrać to, no to idźcie do sklepu i napiszcie. Albo jak będzie deskrypcja, zobaczymy. Na razie!